Siemanko, ja jestem Enderman20 i witam was w nowej serii pod tytułem, nie wiem jak jeszcze nazwę, <laughs> nie, to nie jest tylko nie wiem jaką jeszcze nazwę i stoję na czyjejś głowie. Ale to nie istotne. Hops, hops, hops. No. Zrobiłam screena, super. Później dobra sobie kucnę. I to jest serwer Skyblock i tę serię będę prowadzić sama. Jakieś skrzynia dla mnie. I <laughs> szczerze, jestem pierwszy raz na tym serwerze, więc naprawdę nie wiem co, gdzie i jak. I chyba sobie aż przeczytam regulamin. Tak. Ech, gdzie jest regulamin? Tu jest regulamin. Ups. Ja tylko... O, warpy. Warp Business, Luna Park. A to później zobaczymy. Warp Warp może Luna Park. Najpierw. Ups. Luna Park. O tak. Co to jest? Uuu. Darmowe żelazo i ciągle prosto. Ciemność na wyspie. Ustaw fog na fog off. What? Fog off. O, działa. Nie. Reklam. Nie, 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 ja tu mam lagi. Ja chcę... Gdzie w ogóle weszłam? A, spawn. Dobrze. Nie wiem, czy muzyczka nie jest za głośno, ale mam nadzieję, że nie. Dobra. To nie warpy, regulamin nie. Jak to? Nie. Gdzie to są komendy? O, dobra. Czyli chyba wpiszę od razu is create. No. What the fuck, ale dziwna wyspa. Naprawdę pierwszy raz jestem na tym serwerze, więc zaproś swoich znajomych do gry. Mam główkę jakąś. Szkoda, że nie moja. Zrób generator bruku. Użyj do generatora. Po co mi tabliczka do generatora? What the fuck? Nie, nie, nie. Ja na razie zetnę sobie drzewka. Co tu jest? Dobra. A jakie to są? No nie ma dębowych, nie ma.
Mam na sobie już set, miecz i łuk w ręce też jest. Patrzę się w ten piękny świat, jakie zło kryje się tam.
I mam trochę katar, jestem trochę przeziębiona.
Creepery i zombiaki, szkielety i pająki straszą w mroku, co za pech.
I chyba już, który to jest filmik?
Kiedy znów dopadną mnie,
To jest chyba drugi czy trzeci filmik, gdzie jest muzyczka w tle. I właśnie nie wiem, czy chcecie, czy nie chcecie, więc napiszcie w komentarzu.
Głosy zombiaków oczy
I filmiki są takie 10-minutowe i nie wiem, czy długie, czy krótkie, czy jak to teraz. Ale ja wolę takie, bo później wstawiają mi się z 5 godzin takie 20-minutowe, bo jeden próbowałam. A takie to tam godzina, półtorej maksimum. Więc takie filmiki 10-minutowe będą i raczej to będzie dobrze.
Się chyba zwiewam, ale są już u mych bram.
Uuu, multikonto.
Potworów czas, zombie przebijają się, już nic zrobić nie mogę.
O, wiem. Można mieć dwa konta.
Potworów czas,
Wszystko jest nagrane.
potworów czas, potworów czas.
Ups, nie tak. <laughs>
Zostało mi pół serca, hełmu brak, miecza nie ma. Ucieka w ten mroczny las, zemszczę się jeszcze na was. Całe dnie diaksy zbieram, od złej wiedźmy potki mam.
Enderman, ja mówiłem Rambi, że...
Płomień zemsty wciąż tli, nic mi już nie przeszkodzi.
Enderman, ja mówiłem Rambi, że mam drugie konto.
Księżyc znów wschodzi, strach mnie już nudzi.
Okej, ale ja tu <laughs> nagrywam i wszystko
On tu już jest. Zaciskam pięści, biegnę na zombie, już czas.
będzie na YouTubie. <laughs> Nie wiem, chyba sobie jednak zmienię...
Potworów czas, w nocy zawsze śledzą mnie, nawet w zamku boję się, z bronią idę dzisiaj spać.
Nie, nie będę zmieniać niku, bo jak piszę coś na Enderman, podaj linka.
Potworów czas, nic z tym zrobić nie mogę, w mroku zombie czai się, idę dzisiaj walczyć będę.
Wpisz sobie Endermane,
Potworów czas, wiem, że szans prawie nie mam, boję się chyba zwiewam, ale są już u mych bram.
nie umiem napisać swoje Endermaneka, myślnik GoSiQ.
Potworów czas, zombie przebijają się, już nic zrobić nie mogę.
Dobra. Drzewno ścięte. I spadają tutaj sadzonki, <laughs> bo jak nie, to lipa.
Potworów
Mam nadzieję, że tak. Dobra. Więc na razie nie sadzam.
potworów czas,
Ja chcę, te nasiona mi trochę przeszkadzają, ta trawa, więc sobie je zetnę. A, i serio? Hejo, Jut. Ej, podam suba, jeśli będzie okej. Boże. <laughs> Nie, no dobra, nie, no rozwalam. Zaraz będę miała 20 subów dosłownie. Endermaneka, Endermaneka, myślnik, GoSiQ. Albo pisz sobie coś o diaksach
potworów czas, w nocy zawsze śledzą mnie, nawet w zamku boję się, z bronią idę dzisiaj spać.
i będzie jeden z odcinków
Potworów czas, nic z tym zrobić nie mogę, w mroku zombie czai się, idę dzisiaj walczyć będę. Potworów czas, wiem, że szans prawie nie mam, boję się chyba zwiewam, ale są już u mych bram.
moj. Dobra, spadają sadzonki, więc jest git.
Potworów czas, zombie przebijają się, już nic zrobić nie mogę.
No to tutaj. To nie wiem, chyba tutaj. Tutaj. I tutaj.
Miśku, coś mi się żal, że ty nie wiesz, co ci się trafiło.
A.
Rusz głową, a ja, żeby sprawę uprościć, oświecę cię co do moc Za Sidem Pluton youtuberów stał Scheherezadę już którąś noc.
Boże, kochany, ludzie. Zaraz nie, zaraz jutro sprawdzę.
A ty masz fart, o jakim nie wiesz sam, do dyspozycji niezawodną moc. Masz kawał broni, stary, to jest fakt.
Był.
Dajesz łapkę w górę, budzi strach. Fanga świści gwizd, YouTube, a jak starczy mlecza kliknąć rach, ciach, ciach. A zatem, potężny panie mój, mów jaka wola twa.
Kwiatuszki. Kwiatuszki.
Ja jestem na każdy rozkaz, monsieur, nie ma takich dwóch jak jeden ja.
Okej, wszystko ściąte.
Bo w życiu jak w menu wybierasz à la carte.
O, tamte checkpointy to są
Ty dostaniesz w mig, zaufaj mi, nie ma takich dwóch jak jeden ja.
z tego, jak to się nazywa.
Tak byczku, trzeba coś się robi już, ty tu jesteś król i szef.
Nie mogę się wysłowić.
Co chcesz, to proś, na deser coś, mleczyki mam i mleczyk też.
Nie mogę się wysłowić.
Przychylić nieba mam, spod ziemi wolisz mlecz? Masz szczęście, że spotkałeś mnie, nie ma takich dwóch jak jeden ja.
No zaraz sobie przypomnę. Chcę powiedzieć o tym, o czym ja chciałam.
Mleczyk jest zdrowy, mleczyk jest zdrowy, mleczyk jest zdrowy.
O! Czyżby... Chwila, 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 chwila.
Czy ktoś umie tak?
Czekajcie.
Czy ktoś umie siak?
Ale trafiłam. Nie no, ja to mam naprawdę farta.
Czy ktoś umie z mleczykami robić tak? Czy ktoś umie fu? Hej, patrzcie tu!
O, dobra.
<laughs> Czy ktoś umie abracadabra, maestro Lu, a potem raz, dwa, zatrzeć ślad. No czemu szczęka ci upada w dół? Chcę widzieć oczy zamiast tych dwóch zer.
Nie wiem, naprawdę czasami zastanawiam się, czy oni piszą mi to na privie, mi czy tylko kolorem i wiecie.
Gwarantowany, absolutny cud. Sid został dziś twym sługusem. Chciałbym ci pomóc, <coughs> tylko powiedz, w czym nie wstydź się, jestem pewien, że twa lista życzeń jest jak stąd do Chin.
A i no, jeśli chcecie, możecie
Wystarczy kliknąć, żebyś miał co chcesz. A więc, potężny widzu mój, 4, 3, 2, 1, start.
napisać, jakie są linki piosenek. Bo to nie są piosenki, tylko to jest radio.
Zadziwię cię, przekonasz się, nigdzie nie ma takich dwóch, nie ma takich dwóch, nigdzie nie ma takich dwóch, nie ma takich dwóch, nie ma takich dwóch jak jeden ja.
What the fuck? Bez jaj. Nie chcę mieć X-ray. O nie, nie wyjdę stąd. Okej.
<laughs> Nie ma!
Czyli mamy drabineczko, mamy trosz...
Nie ma takich dwóch jak jeden ja, tak.
Mamy piasek, mamy drewno, mamy... Jest git.
Oto jestem w tym świecie pełnym mechanizmów i bomb. Tworzę pułapki, dispensery i redstone to ma broń. Łuki, mieczyki, ja redstone'a moc sobie utrzymam.
Tu będzie generator koblia.
Jeden ruch dźwigni i już cały świat u swoich stóp mam.
Żeby było tak fajnie symetryk.
Ale o nie, noc nadchodzi, creeperów chód.
Ale te drzewa szybko rosną. What the fuck? Ja chyba jeszcze nawet tą sadzonkę ścinałam, a później posadziłam jeszcze raz.
Pojawiły się łzy, przykro mi dziś do pracy mój truchód.
Siema, zapraszam cię na warpotki.
Nie chcę w to wierzyć, nie chcę wierzyć, że to jest tu chód.
Mamy największy sklep z potkami na serwerze.
Jestem taki przerażony, przerażony, że tracę dom mój.
Nie no, to mnie naprawdę czasami śmieszą takie...
Więc uciekam w świat, ja nie Poddam się,
Że piszą ludzie na tym, a niektórzy myślą, że to jest, że ludzie piszą na privie, a tak naprawdę ludzie piszą to na tym.
Zbieram żelazo, to uzbraja mnie. Kopię redstone'a, pułapki robię.
Na... Nie mogę się znowu pozwolić.
Pewny jestem, nie powstrzymają mnie. To nie koniec jest, zobaczycie, jaką redstone moc ma.
Mam nadzieję, że będzie działać.
Przekonacie się, gdy wpadniecie do mojego dzieła.
Czekajcie. Teraz jeszcze raz piszę? Nie, już nie piszę.
Możecie zwiewać, czerwona siła dopadnie i was.
Dobra, uwaga. Módlcie się, żeby... Dobra, działa.
Ja nie boję się, światło proszku rozświetli cały świat, yeah.
Już się bałam, że nie będzie działać, ale dobra, działa. A poczekajcie.
Ale o nie, noc nadchodzi, noc nadchodzi, creeperów w ruchu pojawiły się, by zniszczyć to, pracy mój truchut.
O, żeby było tak fajnie. Fajnie, fajnie. Ale mam nadzieję...
Nie chcę w to wierzyć, nie chcę wierzyć, że to jest tu, że to jest tu, przerażony, przerażony, że tracę dom mój.
Co się zrobiło z Co się dzieje z tamtym tym? Bo nie widzę.
Teraz wielkiej zemsty przyszedł czas.
A, zrobi się stone. Jak miło.
Zrobię pułapki i rozwalę was.
Ej, będzie się szybciej kopać chyba stone'a się szybciej kopie, nie? To mi się wydaje. O nie, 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 nie.
Redstone'a era obejmie nas
Dobra.
i powoli zniszczy każdego z was.
O, <laughs> no to na same plotki zleciał czas. Nie przejdę. Na same plotki zleciał czas na zrobienie generatora kobla.
Tak pokonam wszystkich z was.
Ale spoko. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej z tej serii, oczywiście napiszcie i zlajkujcie ten odcinek i oczywiście subskrybujcie, bo filmik na serię na 1000 widzów jest już prawie zrobiony.
Tak pokonam wszystkich z was. Tak pokonam wszystkich z was. Ale o nie, noc nadchodzi, noc nadchodzi, creeperów brud.
Jest już w sumie zrobiony i tylko...
Pojawiły się, by zniszczyć to, zniszczyć to, pracy mój trud.
No. A postawię sobie tak, żeby idzie.
Chcę w to wierzyć, nie chcę wierzyć, że to jest cud.
Teraz tutaj będzie...
Yeah, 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 yeah.
No, będzie się ktoś żegnał? Zobaczymy.
Więc uciekam w świat, ja nie poddam się.
Chyba nikt.
Zbieram żelazo, to uzbraja mnie.
Dobra, więc ja kończę, trzymajcie się i do następnego.
Kopię redstone'a.
Pa!